Czesia z Klanu poddala się operacji wyciecia skóry z powiek. Jak dzisiaj wyglada? Anna Powierza, która swego czasu była jedna z najbardziej obiecujących aktorek młodego pokolenia, dziś kojarzona jest głównie z roli Czesi w telenoweli Klan. Gwiazda nie chciała jednak dać się zaszufladkować. Dlatego ta spróbowała spełniać się jako fotomodelka, a przez pewien czas zajmowała się nawet Kropka pisaniem książek. czterdziestoczterolatka jest także niezwykle aktywna w mediach społecznościowych, gdzie już nieraz udowadniała, że potrafi być prawdziwa mistrzynia metamorfozy. Zdjęcie, które gwiazda Klanu parę dni temu umieściła w social mediach, tym razem jednak mocno zaniepokoiło jej wielbicieli. Aktorka miała bowiem na twarzy widoczna bliznę. Użytkownicy Instagrama zaczęli się zastanawiać, czy ślad na policzku nie jest przypadkiem efektem jakiegoś nieszczęśliwego zdarzenia. Początkowo czterdziestoczterolatka nie chciała wchodzić w szczegóły, a w komentarzach pod zdjęciem poinformowała jedynie internautów, że nie ma żadnych powodów do niepokoju. Parę dni później Anna Powierza zdradziła fanom, że poddala się zabiegowi wycieciu nadmiaru skóry z powiek. O szczegółach poinformowała na swoim instagramowym profilu. I owszem, zrobiłam to. Tak jak za nic bym nic w siebie nie wstrzyknęła, tak wycinanie to zupełnie inna bajka. Tym razem cudna pani doktor wycięła nadmiar skóry na powiekach. Czy wy macie świadomość, że ten zabieg można zrobić na N F Z? Jeśli macie w planach wycięcie powiek, sprawdźcie, czy nie kwalifikujecie się ze względów zdrowotnych. Czeka się długo, ale... Kropka. Warto, relacjonuje rozentuzjazmowana Anna Powierza. Wpis opatrzyła obszerna fotorelacja, na której widać kolejne etapy metamorfozy. Choć dziś aktorka prezentuje się rewelacyjnie, trzeba przyznać, że zdjęcia zrobione bezpośrednio po zabiegu wyglądają dość drastycznie. Gwiazda Klanu przyznaje jednak, że zdawała sobie sprawę z tego, że dobry wygląd wymaga wielu poświęceń. Patrząc na zdjęcia, aż trudno w to uwierzyć, ale czterdziestoczterolatka zapewnia fanów, że zabieg jest całkowicie bezbolesny. Pomimo tego, jak wyglądałam, czułam się wspaniale. Sama byłam zdziwiona, ale nawet zaraz po operacji nic nie bolało. No, może tylko serce tych osób, co mnie w owym czasie widzieli. Byli pewni, że te siniaki mam po naprawdę solidnym mordobiciu, starałam się nie wychodzić z domu. Ale wiadomo, wychodziłam w oksach, żeby nie straszyć, choć nie ukrywam. Zresztą. Sami zobaczcie na storce. Musiałam wtedy wyglądać na maksa dziwacznie, czytamy na profilu aktorki.
Internautom bardzo spodobał się nowy wygląd artystki, co widać w wielu pozytywnych komentarzach, które znalazły się pod postem. Aniu, blefaroplastyka jest jednym z najfajniejszych zabiegów medycyny estetycznej. Wiem coś o tym. Wygladasz bosko, napisała jedna z użytkowniczek Instagrama. Super pani wyglada. Teraz to ja widzę, że opłaca się zrobić ten zabieg, napisała kolejna. Biorąc pod uwagę słabość Anny Powierzy do poprawiania swojej urody, można się spodziewać, że nie jest to ostatni zabieg, któremu poddala się artystka.